Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszej newsowni chciałabym zwrócić Państwa uwagę na wywiad, czy właściwie pierwszą część wywiadu, jaki przeprowadził Stephen Kokx z arcybiskupem Carlo Maria Viganò. Ja tylko przypomnę, że redaktor Kokx to jest ten człowiek, o którym opowiadałam Państwu w jednym z poprzednich odcinków, który został usunięty z LifeSite News. Jeśli ktoś chciałby zobaczyć tamtą wiadomość, to będzie zalinkowana w opisie filmu. Tymczasem przejdźmy do wywiadu. To jest pierwsza część, tak jak powiedziałam, i to jest właściwie tylko jedno pytanie. Ja to jedno pytanie Państwu we fragmentach, bo ono jest obszerne, zacytuję. Natomiast potem we fragmentach bardzo obszerną odpowiedź arcybiskupa Viganò. Stephen Kokx. Wasza Ekscelencjo, wiele decyzji prevosta wskazuje na jego chęć kontynuowania heretyckiej drogi jego poprzedników, zwłaszcza drogi synodalnej wytyczonej przez Jorge Bergoglio. Wielu zdaje się uważać, że musimy dać mu czas i mieć nadzieję, że sytuacja się poprawi. Jednocześnie wydaje się, że cel prevosta jest dość jasny i że milczenie lub dawanie mu korzyści z wątpliwości przy jednoczesnym przedstawianiu jego panowania w bardziej pozytywnym świetle może wywołać skandal poprzez zaniechanie i lub tworzenie fałszywej nadziei. Co Wasza Ekscelencja sądzi o tych argumentach i jak katolicy powinni postrzegać ten pontyfikat po nieco ponad 2 miesiącach? Koniec cytatu. Ja tylko zaznaczę, że tutaj pontyfikat jest wzięty w cudzysłów. Odpowiedź arcybiskupa Viganò rozpoczyna się następująco, cytuję. Po nieco ponad 2 miesiącach uważam, że możliwe jest dostrzeżenie spójności w działaniach i wypowiedziach Leona z linią wyznaczoną przez Bergoglio. I być może to improwizowane pojawienie się siostry Natalii Becquart i innych członków elity synodalnej na selfie z nowo wybranym papieżem nabiera dziś znaczenia, które początkowo mogło umknąć uwadze większości. Przesłanie, jakie możemy z tego wyciągnąć, któremu towarzyszą błogie i satysfakcjonujące uśmiechy wielu ultrapostępowych elektorów, w tym kardynała Cupicza z Chicago, którzy pojawili się na lodżi po białym dymie, jest takie, że droga synodalna, z której Kościół bergoliański i postbergoliański w żaden sposób nie może uciec, została już wytyczona, a Leon został wybrany w czwartej turze głosowania jako kontynuator mandatu synodalnego, a nie munus petrinum.
Więc myślę, że w wiadomościach też w poszczególnych przeglądach, kiedy wspominałam Państwu o kolejnych decyzjach czy wypowiedziach Leona XIV, widzimy właśnie to, o czym mówi arcybiskup Viganò, czyli mamy po prostu do czynienia z kontynuacją. Jeśli chodzi tutaj o tą wzmiankę, pewnie nie jedna osoba z Państwa widziała to takie selfie zrobione zaraz po wyborze i myślę, że to jest zwyczaj taki dosyć żenujący. Znaczy jednak kiedyś, no oczywiście papieże się fotografowali, no, dawniej robiono portrety, tak? Kiedy pojawiła się fotografia, zaczęło się robienie zdjęć, ale jednak zawsze to było w jakimś takim, powiedzmy, no, stonowanym i spokojnym otoczeniu. Taki zwyczaj robienia sobie selfie, który no, zaczął Franciszek, z tego co kojarzę, czyli nieżyjący pierwszy sekretarz Kościoła Synodalnego, no jest to zwyczaj głupi. I jest to zwyczaj taki bardzo no, pokazujący papiestwo jako, prawda, coś takiego błahego. Oczywiście pewnie nie odbieramy ani państwo, ani ja papieżom także jakby prawa do ekspresji, ale no jednak powinno to mieć jakieś granice. Przez te 2 miesiące pamiętam też, że zdarzyło mi się widywać takie informacje, że rzekomo arcybiskup Viganò uznaje Leona za papieża i jest wszystko w porządku. To, czego mi brakuje w tym wywiadzie i co dalej będzie widać, to jednak jasne z jego strony określenie jego stanowiska. Bo o ile pamiętam, on uważał Franciszka, tak, o którym mówi Jorge Bergoglio, za antypapieża. No więc w związku z tym tak naprawdę powinien też Leona XIV uważać za antypapieża, ponieważ, przypomnę, większość elektorów, tak, czyli tych kardynałów elektorów, którzy wzięli udział w konklawe, które wybrało Leona XIV, no to byli już kardynałowie, którzy mieli nominację Franciszka. No więc jeżeli on nie był papieżem, no to oczywiście ci kardynałowie nie zostali jakby legalnie i zgodnie z prawem mianowani. Ich kardynalat po prostu nie istnieje. Aha, przepraszam, jeszcze tutaj, no właśnie, tutaj jest określenie takie, że Leon XIV został wybrany jako kontynuator mandatu synodalnego, a nie munus petrinum. Czyli no, można by z tego wyciągnąć wniosek, że jakby arcybiskup Viganò może uważać, że konklawę teoretycznie mogłoby wybrać ważnie papieża. Muszę przyznać, że tego nie rozumiem. Ale przejdźmy do następnego cytatu. Powiem to bez ogródek. Lobby synodalne oczekuje, że Leon nada legitymację kanoniczną wywrotowemu procesowi obalenia papiestwa. Swego rodzaju dobrowolna abdykacja monarchy na rzecz parlamentu, który w odpowiedzi na zrzeczenie się władzy jurysdykcyjnej i rządzenia uznaje go za posiadacza honorowego prymatu, co może być przydatne na płaszczyźnie ekumenicznej.
Ten kościelny zamach stanu ma na celu doprowadzenie do skrajnych konsekwencji procesu rewolucyjnego zapoczątkowanego na Soborze Watykańskim II kolegialnością biskupią Lumen Gentium, rozszerzając władzę Kościoła katolickiego na świeckich i kobiety, z całkowitym naruszeniem nierozerwalnej więzi między władzą święceń a władzą jurysdykcji, która istniała w Kościele od niepamiętnych czasów. Z drugiej strony rozszerzenie na kobiety funkcji wcześniej zarezerwowanych dla duchownych otwiera praktyczną możliwość wprowadzenia ról parakapłańskich, takich jak diakonisy i duchowni bez święceń. Nie sposób nie dostrzec w tym również spełnienia postulatów Agendy 2030 dotyczących równości płci. Koniec cytatu. No więc można powiedzieć, że oby arcybiskup Viganò był złym prorokiem, bo brzmi to raczej strasznie. Tu dla osób, które nie wiedzą, Lumen Gentium to jest dokument, to jest konstytucja dogmatyczna o Kościele Soboru Watykańskiego II. Myślę, że możemy też dzisiaj obserwować takie zamieszanie w Kościele. Mamy, no tutaj jest mowa, tak, o tym wstawianiu kobiet na rozmaite stanowiska, dlatego mamy już dykasteria, a nie kongregację, bo wtedy właśnie na czele tego rodzaju instytucji może stać osoba nieposiadająca święceń. Natomiast z drugiej mamy duchownych, którzy z kolei są wstawiani na stanowiska, które zupełnie spokojnie mogliby sprawować świeccy. I myślę, że jest to celowe dążenie do wprowadzania zamieszania. I niestety z przykrością stwierdzam, że kobiety dają się wmanewrowywać w takie niepotrzebnie, w takie sytuacje. Takie osoby właśnie jak siostra Markat, która właśnie reprezentuje takie, prawda, postępowe zgromadzenie, które już habitów nie nosi. Zacytuję Państwu kolejny fragment teraz. Arcybiskup Viganò mówi tak. Nie wiem, czy moi bracia biskupi i wierni zdają sobie sprawę ze śmiertelnego zagrożenia, jakie dla Kościoła katolickiego stanowi to wywrotowe i oszukańcze działanie. Celem jest przerzucenie władzy w ręce elity i przekształcenie jej w tyranię. Synodalizacja w tym sensie, a raczej pseudodemokratyzacja Kościoła, będzie narzędziem i przyczyną jego zniszczenia. Ta demokratyzacja tylko z nazwy, bo w rzeczywistości władza spoczywa w rękach lobby, nieuchronnie pociąga za sobą biurokratyzację Kościoła, a wiemy, że biurokracja jest jednym z głównych narzędzi kontroli masonerii. Biurokraci pod pretekstem demokratycznych i synodalnych procedur mogą manipulować zgromadzeniami, sterować głosami, kształtować konsensus i sprawiać wrażenie, że propozycja rodzi się spontanicznie, oddolnie, podczas gdy w rzeczywistości została starannie opracowana przez osoby zarządzające całym aparatem organizacyjnym synodu. Koniec cytatu.
Myślę tak, czytając zwłaszcza ten początek tego fragmentu tam, nie wiem, czy moi bracia biskupi i wierni zdają sobie sprawę ze śmiertelnego zagrożenia. Ja myślę, że biskupi sobie nie zdają sprawy. Oni uważają, że oni są elitą i że oni na zawsze tą elitą pozostaną. Inna sprawa, że wśród nich od dziesiątek lat jest celowo wybranych wielu ludzi, którzy są naturalnymi oportunistami, którzy po prostu nie będą się wychylać. No zobaczmy, jak zachowuje się chociażby nasz episkopat. Co do świeckich, to muszę przyznać, że miałam wątpliwą przyjemność poznać wystarczająco wielu aktywistów, którzy sobie wyobrażają, jacy to oni są niezwykle religijni, wspaniali, inteligentni, wykształceni i że oni właściwie powinni być dopuszczeni do władzy w Kościele, do pełnienia bardzo istotnych funkcji. Nie mówię tutaj oczywiście o tym, żebym, nie wiem, poznała osoby, które uważają, że mogłyby być biskupami, ale spokojnie zarządzać parafią, kierować innymi wiernymi jak najbardziej. I niestety wygląda na to, że tacy aktywiści będą ten proces synodalny podtrzymywać. Znaczy, gdyby nie ich zaangażowanie, to by zupełnie inaczej wszystko wyglądało. A oni po prostu w ten sposób chcą zaspokoić swoje ambicje, czy też, mówiąc konkretnie, swoją pychę po prostu. Słusznie arcybiskup Viganò też zwraca uwagę, że synodalizacja jest de facto pseudodemokratyzacją. Przypomnijmy, co się działo przy synodach zwoływanych przez Bergoglia. To wszystko jedno, czy to się tyczyło rodziny, czy młodych, czy to jest ten synod o synodalności. On na koniec i tak sobie, prawda, redagował dokument, powołując się na to, że no, tak wynika, prawda, z przebiegu synodu, podczas kiedy naprawdę wiemy, że było inaczej. Kolejny cytat. Tym, którzy uparcie idealizują wizerunek Leona według modelu, który jest z pewnością pocieszający, ale nie odpowiada rzeczywistości, radzę, aby oceniali fakty takimi, jakimi są, a nie próbowali dostosowywać ich do własnych pragnień. Zacznę od niezaprzeczalnego faktu. Robert Francis Prevost został mianowany prefektem dykasterii biskupów i wyniesiony do godności kardynalskiej w 2023 roku przez samego Bergoglio. Gdyby Bergoglio miał choćby mgliste podejrzenie, że Prevost nie będzie konsekwentny w swojej linii rządzenia, nigdy nie wyniósłby go do godności kardynalskiej, ani nie postawił na czele strategicznej dykasterii, takiej jak ta, która decyduje o nominacjach biskupich. Koniec cytatu. Ja tylko jeszcze do tego bym dodała, że w roku 2005 on został kardynałem biskupem, bo to może nie wszyscy wiedzą, ale wśród kolegium kardynalskiego jest podział, są trzy kategorie. Najniższa to są kardynałowie diakoni, potem są kardynałowie prezbiterzy i najwyższa kardynałowie biskupi. I z tej kategorii jakby najczęściej pojawiają się tak zwani papabile, czyli tacy kardynałowie, o których się mówi, że są wybieralni, że mają szansę zostania papieżami.
Przypomnę też, że ostatnio przywoływałam Państwu w kilku informacjach takie przykłady, jak jako już sprawujący najwyższą władzę w Kościele Leon mianuje na przykład zwolenników LGBT, zwolenników święcenia kobiet, a więc no de facto biskupów, którzy są heretykami i którzy zgodnie z prawem obowiązującym w Kościele są ekskomunikowani samym faktem bycia heretykami. To jest po prostu kompletna destrukcja struktur kościelnych, promowanie takich ludzi. Kolejny cytat. Obawiam się, że Leon reprezentuje modernizm z ludzką twarzą, by zapożyczyć określenie socjalizm z ludzką twarzą kojarzone z praską wiosną 1968 roku i że jego niezaprzeczalnie przekonujący i uprzejmy sposób bycia może wprowadzić w błąd wielu, zwłaszcza konserwatywnych katolików, prowadząc ich do stworzenia pozornego obrazu papieża, który jednak wydaje się nie mieć potwierdzenia w rzeczywistości. W okresie między Nuntiio Vobis a promulgacją Zielonej Missa Votiva ujrzał światło dzienne szereg wypowiedzi na różne tematy, z których wszystkie ukazują nam Leona XIV, który jest w pełni oddany eklezjologii soborowej i synodalnej, a jedyną różnicą w stosunku do poprzednika jest jego bardziej uprzejma postawa. Koniec cytatu. Nuntio Vobis to oznacza oznajmiam wam, to są te słowa, od których zaczyna się ogłaszanie, kto został w wyniku konklawe wybrany na kolejnego następcę świętego Piotra. Zielona Missa Votiva to jest oczywiście ta ekologiczna msza wotywna, która została zatwierdzona w ubiegłym tygodniu. Powiedziałabym, że oprócz tych takich aktywiszczy, które na pewno całym sercem popierają rewolucję synodalną, to jest jeszcze właśnie ta taka kategoria, która tutaj jest wzięta w cudzysłów, rozumiem pewnie w trakcie autoryzacji, konserwatywnych katolików. No więc to są ci, którzy w równej mierze co ci aktywiści przyczyniają się do utrzymania systemu. I to zarówno duchowni, jak i świeccy. Tacy, którzy po prostu nie jest aż tak źle, żeby, prawda, trzeba było się sprzeciwiać. Poza tym jesteśmy jakoś tam ustawieni. To się tyczy zwłaszcza księży i biskupów. No nie będziemy przecież, prawda, podcinać gałęzi, na której siedzimy. I to oni powodują, że te zdegenerowane struktury kościelne, z którymi mamy do czynienia, no dalej się trzymają tak, jak się trzymają. Prędzej czy później ci ludzie też będą musieli wybrać. I duchowni, i świeccy. Albo się podporządkują temu nowemu, przetworzonemu kościołowi synodalnemu, bo on już nie jest katolicki, albo mają się przygotować, powinni się przygotować do wyjścia ze struktur, do oderwania się od nich, bo tak się dalej nie da.
Nie byłoby w Kościele dzisiaj tyle zła i w sensie doktrynalnym i moralnym, gdyby wszyscy się sprzeciwiali. Ale nie, po co? Wszyscy uważają, że a co ja mogę, tak? Bo ja jestem jeden. I w ten sposób się usprawiedliwia wielkie zło dokonujące się w Kościele. Bo po co ja się mam wychylać? Tyle, że pamiętajmy, że każdy z nas będzie osobno sądzony. Nie jako członek zbiorowości i nie będzie się można tłumaczyć przed Panem Jezusem, że ale cóż ja właściwie mogłem. Czytajmy dalej. To będzie już przedostatni cytat. Arcybiskup Viganò mówi tak. Nie zapominajmy, że podczas psychopandemii biskup prevost bez wahania poparł narrację proszczepionkową, zalecając noszenie maseczek, dystans społeczny i przestrzeganie bezużytecznych i szkodliwych przepisów zdrowotnych WHO. Jego niedawne wezwania do zielonej konwersji posługują się terminologią teologiczną, która przekształca antynaukową teorię psychoekologiczną przesiąkniętą neomaltuzjanizmem i gnostycyzmem w znacznie bardziej reprezentatywną religię natury, której kłania się jako głowa Kościoła rzymskokatolickiego. Kluczowe świadectwo globalizmu. Koniec cytatu. Ja pokazywałam Państwu w którymś filmie zdjęcia, nie wiem, czy były z katedry, czy z jakiejś przypadkowej świątyni, ale bynajmniej z ostatniej diecezji prevosta, na których było widać, że przed prezbiterium był ustawiony taki szklany ekran i niejako jakby pod tym ekranem podawano wiernym hostię. No, co po prostu jest kompletnym idiotyzmem. Kościół umiał sobie poradzić przecież w ilu czasach zarazy, a teraz po prostu jakieś takie pseudośrodki były wymieniane, stosowane, które tak naprawdę przed niczym nie chroniły i tak naprawdę służyły tresowaniu wiernych tylko i wyłącznie. I to z całą świadomością robił biskup prevost. Niemniej, rzecz jasna, przerażającą perspektywą byłaby ta, że on po prostu jest tak głupi, że nie rozumiał, co robi. Ale myślę, że się zgodzimy, że raczej wiedział. Tutaj również arcybiskup Viganò mówi o tym, że te wezwania do zielonej konwersji posługują się terminologią teologiczną. No tylko zdajmy sobie, znaczy podkreślmy to może, że to nie jest już teologia katolicka, bo teologia katolicka nie zna takich pojęć, jakie tam są wprowadzane. I że tak powiem, te wszystkie obsesje związane z ochroną środowiska i ideologią ekologistyczną, globalnym, rzekomym globalnym ociepleniem i tak dalej, to nie ma nic wspólnego z nauczaniem Kościoła. Ostatni cytat.
Jeśli architekci agendy 2030 są jawnymi wrogami naszego Pana Jezusa Chrystusa i Jego Kościoła, jeśli ich fałszywe stany wyjątkowe służą legitymizacji fałszywych rozwiązań, które zakładają eksterminację części ludzkości i zniewolenie ocalałych, to jak papież może nie zdawać sobie sprawy z ogromnej odpowiedzialności moralnej, jaką bierze na siebie, ratyfikując zamach stanu nowego porządku świata? Jak Trybunał Historii i nieomylny Trybunał Chrystusa Króla i papieża osądzi tę zdradę munus petrinum? Koniec cytatu. I to jest taki kolejny moment, gdzie muszę przyznać, że nie bardzo rozumiem te sformułowania, to znaczy, czy arcybiskup Viganò uznaje rzeczywiście Leona XIV za papieża, czy nie. Jedno, co zdecydowanie w tym wszystkim widać, to, że de facto realizuje się to, co Matka Boża zapowiedziała w Fatimie, czyli taki komunizm ogarniający cały świat. Ona mówiła o błędach Rosji, bo to nie musi się nazywać komunizmem, tak? To jest Zielony Ład, to jest Agenda 2030, ale to wszystko zmierza w jednym i tym samym celu. Mam nadzieję, że niebawem Stephen Kokx udostępni nam następną część tego wywiadu. I teraz tylko jako taki dodatek na koniec chciałabym zwrócić Państwa uwagę na jeszcze jeden wywiad, tym razem już nie Stephena Kokxa. Tu może tylko zaznaczę, że oczywiście odnośniki do cytowanych przeze mnie dzisiaj wywiadów są umieszczone w dokumentacji w opisie filmu. Jest tam także odnośnik do twitterowego konta Stephena Kokxa. Przypominam, jest to bardzo fajny dziennikarz, niestety za zbyt mały entuzjazm dla Leona i krytycyzm wobec Bergoglia zwolniony z LifeSite News. Teraz działa niezależnie i tam można znaleźć informacje na jego temat, a także go wesprzeć. Ten drugi wywiad to jest wywiad z księdzem Nicolą Buxem. Wiele osób pewnie zna to nazwisko. Jest to były ekspert Kongregacji do spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Taki stosunkowo tradycyjny duchowny i tym razem przeczytam Państwu fragmenty rozmowy z nim dotyczące reform posoborowych, takich reform liturgicznych. Pytania dotyczyły m.in. konstytucji Sacrosanctum Concilium, czyli tej konstytucji o liturgii świętej Soboru Watykańskiego II i tego, no, jakie były największe błędy w reformie liturgicznej tej posoborowej. Ksiądz Bux mówi tak. Stawianie uczestnictwa wiernych, obecnie postrzeganego jako prawo, ponad prawami Boga, który swoją obecnością umożliwia nam nawiązanie z Nim relacji. To jest kult Boży, pielęgnowanie naszej relacji z Panem. Liturgia jest święta z tego powodu. W przeciwnym razie staje się jedynie publiczną ceremonią, wystawioną na pokaz, widowisko lub rozrywkę. To, co w Ameryce nazywa się liturtainment.
Koniec cytatu. Ten liturtainment to myślę, że można by przetłumaczyć jako taką liturgię rozrywkową, czy liturgię służącą rozrywce. Myślę, że to wszyscy wiemy, jak to wygląda, że wiele nadużyć jest właśnie takich, że msze są niejako konstruowane i organizowane pod ludzi i nie tylko jakieś, prawda, to są ekscesy typu komunijno-ślubnego, ale niejednokrotnie nawet zwykłe liturgie niedzielne przybierają jakieś karykaturalne formy. Pokażę teraz Państwu dwa zdjęcia. To na Facebooku ktoś mi podesłał odnośnik. Chodzi może tak o mszę sprawowaną posoborową, rzecz jasna, arcybiskupa Adriana Galbasa w Sosnowcu, w takim ośrodku, który się nazywa Metanoja. I proszę zobaczyć, tutaj na tym pierwszym zdjęciu, co widać? No, ministranta, czy może rękę ministranta, u ministranta tylko tak od tyłu, który no ma, prawda, rękawiczkę założoną i trzyma w ten sposób, trzy rękawiczki założone i trzyma w ten sposób zgodny z zasadami pastorał arcybiskupa Galbasa. No tu obok jest powiększenie, umieściłam nawet, także można to dokładnie zobaczyć. A teraz proszę zobaczyć to drugie zdjęcie. Oczywiście arcybiskup Galbas jest wyjątkowo wysoki, natomiast jeżeli popatrzy się na tego księdza, który stoi po jego prawej stronie, to co u Państwa widać po lewej na zdjęciu, no to jest ksiądz normalnego, tak powiedzmy przeciętnego wzrostu, to można zobaczyć, patrząc na ich sylwetki, jak karykaturalnie niski jest ten stół, bo to oczywiście nie jest ołtarz. To teraz tak, dba się o takie detale, jak to, żeby ministranci mieli założone rękawiczki, żeby broń Boże gołym łapskiem nie dotknął świętego pastorału księdza arcybiskupa. Ale już Pana Jezusa można na byle czym umieścić, prawda? Jakiś tam stoliczek się zorganizowało, obrusik i jedziemy. Nawet krzyża nie ma, proszę zobaczyć na ścianie. Za arcybiskupem Galbasem jest wyświetlony krzyż. Na takich elementach bardzo dobrze widać, jak wygląda hierarchia ważności w nowoczesnej liturgii. I to nie jest liturgia katolicka. Zresztą przez takie, a nie inne ustawienie stołu, tak naprawdę arcybiskup Galbas tutaj staje się, że tak powiem, obiektem adoracji. Ale wróćmy do wywiadu z księdzem Buxem. Ksiądz Bux dalej mówi tak, cytuję. Artykuł 22c Konstytucji Liturgicznej Soboru Watykańskiego II ostrzega, że absolutnie nikt, nawet kapłan, nie może niczego dodawać, ujmować ani zmieniać. Musimy porzucić przekonanie, że święta liturgia jest do naszej dyspozycji. Musi istnieć kodeks liturgiczny przewidziany już w reformie przedsoborowej z precyzyjnymi karami za jego naruszenia. Koniec cytatu.
Niedawno o tym Państwu mówiłam, że to jest jeden z problemów dzisiejszej hierarchii. Duchownych się nie karze. A niejednokrotnie nie tylko się nie karze, ale jeszcze się ich nagradza za wygłupy liturgiczne. Ludziom wmówiono także, że papieże i biskupi mają prawo do gmyrania w liturgii, że mogą sobie wprowadzać zmiany. Większość polskich wiernych kompletnie nie ma świadomości, że skodyfikowana w czasie Soboru Trydenckiego msza, że istnieje dokument świętego Piusa V, dokument nieomylny, w którym jest zatwierdzony obrzęd, jakim jest msza katolicka, ta wywodząca się z czasów apostolskich. I nie wiedzą, że w dokumencie Missale Romanum Paweł VI zawarł coś dokładnie przeciwnego, bo on tam już zawarł sugestię, którą teraz powtórzył niedawno nieboszczyk Bergoglio, że jest tylko jedna forma rytu rzymskiego i że to jest Novus Ordo. Nie da się jednego pogodzić z drugim. To jest sytuacja zero-jedynkowa, tak? No tak jak, nie wiem, ziemia jest albo okrągła, albo płaska, tertium non datur. No to nie można na miejsce jednej mszy tak po prostu wprowadzić drugiej. To jest, co zauważa ksiądz Bux, to jest nielegalne, tak po prostu nie wolno. I jeszcze jeden fragment, ostatni z tegoż wywiadu. Instrumentalizacja mszy przez jednostki lub grupy istnieje, ale nie jest powszechna. Zamiast tego następuje odnowa sakrum, obecności Pana w sercach ludzi. Adoracja, komunia święta do ust, milczenie, powołania. Odwiedźcie kraje, w których motu proprio Benedykta XVI zostało roztropnie wdrożone, a zobaczycie to. Musimy skupić się na Chrystusie. Co w liturgiach wschodnich osiąga się przez zwrócenie się ku wschodowi, skąd on przyszedł, przychodzi i przyjdzie, ten kosmiczny i eschatologiczny wymiar jest kluczowy dla kultu Bożego. Skierowanie kapłana ad Deum ku Bogu, ku krzyżowi, zwłaszcza od ofiarowania do komunii, jest kluczowe dla przywrócenia utraconego wymiaru wertykalnego. Koniec cytatu. Tutaj rozumiem, że ad Deum to po prostu jest no jakby ad orientem, czyli ksiądz Bux postuluje, tak co też postulował kardynał Sarah, że powinno się wrócić do odprawiania przodem do Pana Boga, do krzyża, do ołtarza. I tak to określajmy, a nie, że tyłem do wiernych. Ksiądz nie musi patrzeć wiernym na buzię, nie ma takiej potrzeby. Ma być zwrócony ku Bogu. Ksiądz Bux ten wywiad z czym jest związany? Wystosował list, taki no można powiedzieć list otwarty do Leona XIV, wzywając go do zniesienia ograniczeń, które wprowadziło motu proprio Traditionis Custodes wydane przez Franciszka. Nie myślę, żeby uzyskał odpowiedź, ale ważne, że tego rodzaju osoby o takim, można powiedzieć, wysokim profilu i znanych nazwiskach jednak zabierają głos. Szkoda, że w Polsce tego rodzaju kapłanów nie ma.
Ci, którzy tkwią w strukturach, milczą. Nawet ci, którzy są pasterzami tak zwanych indultów, tak, czyli tych takich oficjalnych, diecezjalnych mszy tradycyjnych. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego przeglądu wiadomości. Zachęcam do subskrypcji i do wsparcia kanału. Pozdrawiam serdecznie, zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.